Cześć! Gramy dzisiaj urodziny misio. Nie no dobra, bo ktoś weźmie to na poważnie. <laughs> Halo, witam, Sims 2 dzisiaj. Nie no, bardzo chciałam się przywitać w ten sposób, bo uznałam, że to będzie bardzo śmieszne, bo ktoś mi kiedyś napisał w komentarzach, że mam podobną manierę głosu jak Merta. I w sumie ja się trochę z tym zgadzam, ale to jest jakby... Marcel, idź spać, Marcel. Ale to jest jakby silniejsze ode mnie, ale na takiej zasadzie, że ja po prostu tak mówię. To nie jest tak, że ja się stylizuję na Mertę, ale no przyznaję, jest to bardzo, bardzo śmieszne i bardzo, bardzo podoba mi się taki, może nie mem, to jeszcze nie jest mem, ale takie, no nie wiem, elo, jesteś podróbą Merty, mówisz jak Merta. <laughs> No, mamy rachunki do zapłacenia, czekamy, aż Aleksandra wróci z pracy. I co? I mamy sobie Stefana. I Stefan się do nas wprowadzi na końcu tej tury. Mam nadzieję, że się cieszycie. Jak nie, to jest mi bardzo przykro, że się nie cieszycie, ale no się wprowadzi do nas na koniec tury Stefan. Z innych rzeczy mamy tutaj dzieciaka, nie? Gdzie jest dzieciak? Tu jest dzieciak. No jak mamy tutaj dzieciaka, to w ogóle zaraz wam coś fajnego pokażę, jak tylko pani przepuści tutaj dziecko. O, super, dobrze, Tacjan. Ostatnio mój dobry ziomeczek Leo pokazał mi coś fajnego, tylko gdzie to było? O! Patrzcie na to. Birthmarks Box. I co to robi? Ja mu mogę dodać różne tam takie te znamiona. No i pomyślałam sobie, że jak on jest kosmitą i on jest w sumie dzieckiem pół kosmitą w jakiś sposób, bo jest ta matka taka ludzka i tak dalej, to pasuje mi do tego dziecka, żeby ono nie było takim pełnym tym, pełnozielony, że tak to nazwę. Chodź tu Marcel, to pokażę, jak to wygląda jakby tak na innym simie. Mamy sobie też Marcela, nie? Jakby u niego nie będę tego robić, tylko chcę wam po prostu pokazać, jak ten mod działa. Klikamy sobie tutaj. No i jakbyśmy chcieli dodać takie, no, kosmiczne te znamiona. Klikamy sobie tutaj. No i na przykład mint, nie? To będzie taki zielony, najbardziej podobny do tego, który ma tutaj właśnie nasz Tacjan. Wydaje mi się, że to jest nawet ten sam zielony. No i to nawet pasuje do tego skina, którego ja mam, więc też jestem zachwycona, więc można robić takie fajne rzeczy, nie? No ale tobie usuniemy to, bo ty nie potrzebujesz tego. Ja potrzebuję dla Tacjana to. No i jak tak myślę, to będzie chyba cream, ale nie wiem dokładnie, pokaż się. Jeszcze sprawdzę inny. Ten jest ciemniejszy. Ten jest taki chyba bardziej kolorystycznie odpowiadający temu, co ma Marcel, ale w sumie pewności nie mam. Ale chyba tak. Ale nie wiem, nadaje takiej ciekawej charakterystyki temu dziecku, jak wygląda, więc ja mu to zostawiam. No i mamy sobie takiego dzieciaczka, który jest pół zielony, pół taki ze znamieniem. I ma słodkie uszka. No ale dobra, Marcel, jak już wstałeś, to możesz w sumie wziąć sobie prysznic. Ty, dziecko jest w takim niezłym stanie. Weź naucz może go chodzić, albo chociaż zacznij go uczyć chodzić, bo wypadałoby coś z tym zrobić. No i teraz tak, o której w ogóle wraca Aleksandra z pracy? O północy, dobra. I ona pracuje Dobra, pracuję jutro. Będę jej potrzebowała jutro. Mam na nią wielkie plany. Ona na siebie też ma wielkie plany, widzę. Ja jej to zaznaczę. No i wypadałoby później pójść na randkę po prostu z naszym tutaj Ksawerym, bo Aleksandra, no, myśli o nim trochę poważnie w miarę. Ona jest zagubiona trochę przez to, że no ta matka jej tam nienawidzi, ona się w ogóle nienawidzi z tą matką, że no rozwija swoją karierę, rozwija swoją ścieżkę życiową, chciałaby wskrzesić babcię. No i gdzieś nawinął się ten Ksawery, z którym wywiązał się ten romans, no i ona naprawdę poważnie o nim myśli mimo wszystko. Co cię blokuje? Jak cię blokuje? Ucz go chodzić. Czy on myśli poważnie o niej? To jest zupełnie inna kwestia, czemu cię blokuje ten misio. No ale tę kwestię rozwiążemy sobie później. No i gdzieś tam jest ten Stefan, bo ci rodzice się rozwiedli. Ona w ogóle ma wspomnienie z tego? No ma. I to, że Laura dorosła źle też ma. Dobra, ale połóż go spać, sama też pójdź spać. Gdzie ty masz łóżko? Tu masz łóżko, Boże. Jest i ona. Chodź tu. Superancko, teraz możemy zapłacić rachunki. Aleksandra, super, że jesteś. W ogóle całkiem wyspana jesteś, matko. To jest ciekawe, że oni mają pianino i że ona może sobie w międzyczasie jeszcze pograć, wrócić do korzeni. Mina w ogóle, z jaką ona gra. Dobra, teraz jest lepsza, ale wcześniej, że takie o, skwaszona mina. <laughs> No ona w sumie sporo ma tej kreatywności, nie? Jak tam entuzjazm w ogóle w tym hobby. No trochę ma, widać, że kiedyś miała więcej, ale no nauka jest my passion aktualnie. Dobra, dziecko się drze, trzeba wykąpać dziecko. Pocałuj, zaznaczę ci to. Czy ty dasz radę nauczyć go chodzić w tym miejscu? Coś tam może dasz. Zajmiemy się Aleksandrą w takim razie. Aleksandra by zrobiła tak, wstawaj, weź sobie jakiś tam prysznic może w międzyczasie, odśwież się i ty byś w sumie poszła na parcelę publiczną i byś zaprosiła, no może tego Ksawerego czy coś? Zaproś go na randkę. Dobra, totalnie idziemy na parcelę publiczną w takim razie, bo on się zgodził. Czy dziecko umie chodzić? Tak dużo wskazuje na to, że umie. Dobra. Weź coś dla dziecka, weź coś zjedz przy okazji. No i ty tam będziesz w domu, to bo zagramy trochę bardziej, jak wrócimy z tej randki. Ale na razie no Aleksandra, nie? Aleksandra jest ważna. Pójdźmy z nim do muzeum. <laughs> Ej, ja widzę, że po prostu, może ona się naturą nie interesuje, ale interesuje się nauką. Ja widzę, że ona mogłaby chcieć pójść do muzeum po prostu z nim. Tak, tak po prostu, bo nie wiem, może to nie jest tego typu osoba, że no idzie tam, gdzie ją interesuje, a drugą osobę nie, ale w sumie nie mam pojęcia, czy ona wie, co interesuje Ksawerego. I na dobrą sprawę to ja nie wiem, czy Ksawerego interesuje cokolwiek sensownego. <laughs> Ja w sumie nie odkryłam, co jest jego hobby poza robieniem zdjęć kobietom na basenie. Czekajcie. Walić randkę na razie, ja chcę pozwiedzać. O matko! Ale tu jest kolorowo. O Jezu. Ej, totalnie mi się podoba, ale kozacko. Tu jest w ogóle taka fajna przestrzeń, że można sobie przyjść, jest taka recepcja. Można sobie siąść, sobie posiedzieć, sobie pogadać ze sobą. Ale w ogóle to miejsce, nie? Tu można wędkować jeszcze, ale to jest super. Jak to wygląda, tylko mistrz. Jeszcze jestem, wiecie, fanatyczką symetrii, więc jak ja widzę, że to jest symetrycznie i to jest symetrycznie, to ja w ogóle tutaj płynę, nie? Ja się rozpływam. To w ogóle jest takie kozackie.
O Boże, to drzewo. <laughs> A wyżej? Aha, wyżej to jest takie coś, że te rośliny tam jakby idą tak bardziej do góry. Tutaj jest na to jeziorko, że można sobie patrzeć. Tu jest żarcie i tu jest taki ten, eksponacko bardziej. Jezu, jakie to jest klimatyczne. No dobra, on ewidentnie nie chce się hajtać. Trochę mu się nie dziwię, ale weź go tam, nie wiem, połaskocz go czy coś. No wiem, że on ci się podoba, no wiem, wiem, wiem. Porozmawiaj sobie z nim, czy coś, jakiś żart mu opowiedz. Zróbmy z tego taką randkę marzeń, nie? Że mimo wszystko on się stara, jakoś mu tam, no nie wiem, laska go zaprosiła na randkę, dlaczego ma się nie starać? O i teraz nagle mu się zmieniło pragnienie, ale to dlatego, że jest na randce, normalnie mu nie wyskoczyło nawet. Ale dobra, weźcie tam jakoś. Całuj go jakoś czule, jakoś gorące pocałunki czy coś. Jakoś tak myślę, że ta randka fajnie by było właśnie, żeby ona była taka super, żeby no Aleksandrze to w ogóle nogi opadły tak, żeby no aż się chciała oświadczyć mu. Myślę, że to może być całkiem ciekawe. No i dobra, mamy randkę marzeń. Teraz tak, zakończ tę randkę. Tak, tak i słuchaj, i to jest moment, w którym ty stwierdzasz, że chciałabyś, żeby coś jednak więcej było między tobą a tym Ksawerym, nie? Tylko że ja historię potrzebuję taką, że mimo wszystko jakby ja nie chcę, żeby on się zgodził. Jak to zrobimy? Zrobimy sobie szybkie relacje i zrobimy sobie, że jego relacja do mnie, Ksawery, i uznamy, że polubi mnie bardzo. Jakby on się wtedy jakby odkocha, no nie będzie tego, że są najlepszymi przyjaciółmi, ale to dla mnie nie ma znaczenia, że w takiej kolejności będzie to wspomnienie, dlatego, że ty się mu oświadczysz i on się teraz nie powinien zgodzić na to. Dokładnie tak. Dokładnie tak. O to mi dokładnie chodziło, dziękuję Ksawery. I ty powinnaś mieć właśnie, że nie chciał się zaręczyć. I tobie jest teraz przykro, więc ja bym chciała, żebyś ty się w ogóle odkochała w nim. Chociaż w sumie to, że dalej go kochasz, jest całkiem interesujące. Dobra, a weź się z nim pokłóć teraz, że jakby, jak to? Pokłóć się z nim, chodź tu, o. Co ty w ogóle sobie myślisz? To ja do ciebie przychodzę, ty mnie zbałamuciłeś u siebie w domu. Teraz ja ci zapraszam na randkę, ty przychodzisz na tę randkę i dalej mi się podobasz, ale w ogóle odrzucasz moje zaręczyny. Jak w ogóle możesz być taką męską świnią? Jesteś okropny w ogóle. Kobieto, co ty sobie wyobrażasz? Ja sobie nie widzę siebie układającego życie z jakąś jedną kobietą. Ja chcę adorować kobiety. Kobiety są piękne, wspaniałe. To, że mało która mnie chce, to nie znaczy, że nie mogę adorować większej ilości niż tylko jednej. Kobiety są po to, żeby je adorować, a nie spędzać z nimi resztę życia. No i ona idzie dzwonić po taksówkę, ona wychodzi, ona nie będzie z nim więcej rozmawiać. Zostaw go tam, niech on tam zostanie, to On nie jest ciebie wart, Aleksandra. Widzisz, jeszcze myśli o tobie. Ze złamanym serduszkiem, dalej kochając Ksawerego, wracasz do domu. Nie możesz zrozumieć, co się stało. Randka się udała, a on ci powiedział prosto w twarz, że on ci nie chce i on nie chce się wiązać. No to to jest w ogóle niepojęte dla ciebie. Dobra, w tym czasie ty na spokojnie tam nakarmisz to dziecko, ona sobie wróci. To mogę odłożyć. Niech dziecko sobie zje. Chodź, Tacjan, zjesz sobie. Jezu, jak on uroczo wygląda z tym. Bardzo podoba mi się to z nami u niego na twarzy. Wygląda kozacko. I tak, czy my zdążymy zrobić coś sensownego? No tak nie bardzo. No tak może po tej 19 zrobimy coś sensownego. Ale tak, podstawowe pytanie. Czy ty znasz Nergalię? Nie znasz Nergalii. Drugie podstawowe pytanie. Czy ty, będąc w grupie... Tak, możesz zaprosić grupę, bo jesteś już w jakiejś grupie. Nie zaproś dyrektora. Bo ja bym chciała zrobić tak, że to jakby ona zaprosi też grupę na spotkanie. Tylko dobrze by było, żebyś się trochę lepiej zaprzyjaźniła z Luną w międzyczasie, żeby Luna na pewno przyszła. Sobie tam pogadać z nią przez telefon czy coś. No a potem tam do pracy pójdziesz i w ogóle, ten jest w szkole, ten, no wypadałoby go na nocnik posadzić. W sumie przynieśmy ten nocnik na górę. No bo on tym małym dzieckiem będzie, no jeszcze chwilę będzie. Będzie opiekunka? Będzie opiekunka. No to spoko. To tam na spokojnie jedź do pracy, w międzyczasie Aleksandra przyjedzie. O, kto to przyszedł? Ciekawe, czy ona sobie nie pójdzie. Tak wolałabym, żeby została, ale... Przepraszam, Luna. <laughs> Dopiero przyjechałam z nieudanej randki. Ale póki też pamiętam ważne rzeczy, bo ona chyba odblokowała... Tak, mamy to. I można jej to postawić w pokoju, słuchajcie. Więc już jest nieźle, bo można zadzwonić, ale nie mamy funduszy na to. Trzeba będzie coś z tym zrobić po prostu, jakoś się tym bardziej zająć. No, Marcelino, super oceny znowu. Ej, to jest urocze, że do Aleksandry przybiegł. Patrz, patrz, mam szóstkę. W sumie mógłbyś z nią pogadać chwilę. Czy wy się znacie i w miarę lubicie? Ty tak całkiem okej, ty też tak całkiem okej. Bardzo uroczo. Bardzo, bardzo uroczo. O, chciałbyś się zaprzyjaźnić z Aleksandrą, super. O, bukiet kwiatów. Schowam ci to do wyposażenia, bo raczej nie chciałabyś, żeby to było na wierzchu. No i smutna Aleksandra, odrzucona. Na razie nie wie, co ze sobą zrobić, bo bardzo chętnie to by w ogóle, no, była dalej z tym Ksawerym. Ale on ją odrzucił i on nie myśli o niej na poważnie, więc ona nie wie. Nie wie, czy to jest dobry pomysł, żeby w tym momencie w ogóle kontynuować tę znajomość. Gramy w ogóle do niedzieli, więc Marcel będzie jakiś czas nastolatkiem. I myślę, jaką aspirację mu w ogóle dać, bo on ma dużo tej lekkoduszności, ale jest nieśmiały. Ja w ogóle myślałam o poszukiwaniu przyjemności dla niego. No bo, no nie wiem, no niby mi pasuje na rodzinę, bo jest schludny, ale no ta lekkoduszność jakoś tak przeważa u mnie, że wolałabym... Nie, nie, nie trzeba. Że wolałabym, żeby jednak, no, był taki może nierodzinny. Dobra, mordeczko, moje słoneczko, zajmij się sobą troszeczkę i można by spróbować zaprosić grupę na spotkanie. I zobaczymy, kto przyjdzie i czy przyjdą. A, to jest ta grupa, nazwa grupy, okej.
To jest to zapoznawcze, nie? Ale to może... To też moglibyśmy zrobić, ale to później. Na razie to spróbujmy. No nie wiem, czy Nergalia przyjdzie. Raczej nie, znając życie. Tak, przyjdą Luna i Noxan, ale Nergalia nie przyjdzie. Ona się jakoś integrować nie chce. No wiem, że dobrze by było jakoś bardziej znajomość mieć, lepszą. O, ale mogłabyś, podaj obiad. Podaj sałatkę, tak po prostu. Możesz zawołać na ten? Zaproś do stołu goście. Weźcie, przyjdźcie, zjedzmy razem fajne jedzenie. No i mamy spotkanie wreszcie. Pierwsze normalne spotkanie naszych tutaj simów wspierających kosmitów. Moim marzeniem jest, żeby jeszcze Nergalia kiedyś przyszła, żeby to było takie, wiecie, ciaśniejsze trochę. Marcel niby jest tutaj właśnie jako członek tej, nie wiem, tej grupy, ale jeszcze przemyślę dokładnie, kto powinien być w środku. Kiedyś się uda może. Właśnie, czy ty ich znasz? Noxana widzę znasz, ale Luny widzę nie znasz, to może pogadaj sobie z Luną, żeby się poznać z nią, czemu nie? No tak, żebyś znał po prostu tych ludzi. Dobra, ty kładziesz tu, kładziesz się. O, ale korzystając z okazji w sumie, to patrz, bo tu jest ten wskrzeszeniomat, to możesz ją zawołać. Chodź, Luna. No chodź tu! Nie narzekaj, że nie możesz wejść. Nie wierzę ci, że nie możesz wejść. Zawołaj. Nie mów mi, że drzwi są zamknięte. Oczywiście, że są zamknięte. Dlaczego te drzwi były zamknięte? Zawołaj ją. Dobra, super. Teraz tak. Pogadaj z nią. Patrz, tu jest wskrzeszeniomat i ten wskrzeszeniomat to będzie potrzebny, żeby wskrzesić moją babcię i twoją siostrę. I to jest w ogóle ważne. Słuchaj, zdobyłam go. Jest okej już, tylko no, tak jak ci mówiłam, będą potrzebne fundusze, no bo ta śmierć potrzebuje funduszy, bo on tego nie robi za darmo. No tak, tak, spoko, spoko. Także mamy tutaj taką spoko akcję. Nie wiem, dlaczego Marcel w ogóle nie jest w łóżku. Już nie, jest szósta. Już wszyscy wstali, rozumiem. No dobra. Jezu, nawet Urszula wstała. No okej, okej. Dobra, ale koniec tego, ty idziesz jeszcze się przespać chwilę. Jezu, kto te świetliki w ogóle nałapał? Weź mi któraś to tam ten... W ogóle właśnie, czego ty potrzebujesz do awansu? Trochę potrzebujesz. Myślę, że teraz jakby zależałoby ci, żeby się trochę podszkolić. Z tego względu, że mogłabyś chcieć tę babcię wskrzesić, nie? Dobra, słońce moje, ale ty zaraz idziesz do szkoły, a ty w sumie to śpiący jesteś strasznie. W ogóle oni tu są całą noc aktualnie, może nie wiem, pożegnaj się z nimi. Pożegnaj się z nimi wszystkimi czy coś. Możemy ich zaprosić później, żeby wpadli na przykład z dziećmi. To by się nasz młody poznał, ale no nie wiem, czy on będzie w stanie w ogóle, patrząc na to, że on już jest zmęczony. I co? I ty znowu od 14 pracujesz. Najchętniej to by było zrobić jakieś spotkanie ze Stefanem, żeby no ona się dowiedziała, że on się wprowadza tak zaraz. Znaczy ona pewnie wie, bo one gadają ze sobą, ale można by to jakoś tak ten. Czy ty masz jakiś... Nie, no masz jakiś urlop. Ej, to może nie pójdziesz dzisiaj do pracy, co? Weź się tam umyj czy coś, przebierz i zróbmy tak. Zróbmy grupy spotkanie. Zaproś. Zaprosimy te grupy ze Stefanem, bo on na razie jest w skrzyni rodzin, przez co on nie ma telefonu, więc nie możemy do niego tak po prostu zadzwonić. O właśnie, spotkanie, nazwa grupy. I liczę, że on przyjdzie. Jak nie mógł się stawić? Pogrzało ci, Stefan? Nie ma opcji. Ja się nie godzę, ja cię przywołuję, ty w ogóle powinieneś przyjść, pocałuj go romantycznie i co?
I ty w sumie to weź sobie prysznic w międzyczasie. Dziecko to by mogło właśnie zjeść sobie. I co? I możesz tu podejść. On sam zaczyna tam zagadywać, ty go też zagadujesz, super. Jakoś tam go potrzymaj za dłonie, jakoś tam go popieść, że cieszysz się w sumie, że on podjął taką decyzję, że no trzymałaś kciuki, ale nie namawiałaś i takie tam. Dobra, teraz tak, ty Aleksandra, to właśnie w międzyczasie idziesz sobie to tam zanieść do śmieci. Widzisz, że oni tam flirtują ze sobą. Idziesz teraz zagadać. O, spędzaj czas z ojcem, właśnie. Nie, ty nie idziesz do pracy. Spędzaj czas. Mieliście spędzać czas. Ty tam możesz się na przykład, nie wiem, przebrać, ale najszybszym sposobem jest umycie się. O, dołącz do tego spędzania czasu. I teraz pogadajcie sobie o tym właśnie, że Stefan będzie się wprowadzał w sumie niedługo, bo no ojciec wziął ten rozwód i w ogóle on już nie chce być z Wiktorią, że faktycznie on nie mógł patrzeć na to, jak ona traktuje Aleksandrę, jeszcze jego tak zaczęła traktować, więc on stwierdził, że dobrze, no nie, tak nie będzie. No i przy okazji żali się z tego, że no ona miała kochankę, że okej, może to nie było w 100% fair z jego strony, że no zaiskrzyło między nim i Urszulą jeszcze jak byli tam w związku z tą matką, nie? Z tą Wiktorią. O, zaprzyjaźniły się w międzyczasie, najlepsze przyjaciółki. No ale co mówiłam, że to nie było w 100% fair ze strony Stefana, że no tam z Urszulą się tam całował i w ogóle. W momencie, kiedy był dalej, no jeszcze ta będzie nam grała do tej rozmowy. <laughs> No ale mimo wszystko jakby starał się jakby zachować jakieś tam, no nie wiem, maniery nazwijmy to. I no on tak, gdyby to małżeństwo z Wiktorią się nie rozpadło, to nie wiadomo, czy by w ogóle wszedł to z Urszulą. Jakoś by się dogadali po prostu, że no nie, to nie jest dobry pomysł, ty jesteś wdową, ja jestem jeszcze taki, no żonaty jestem. No ale wyszło jak wyszło, Wiktoria poszła po prostu do łóżka z kimś innym. Stefan stwierdził, że no nie ma sensu ratować tego małżeństwa, to jest kryzys, którego <laughs> nie da się naprawić. Po prostu się rozwiedźmy i pójdźmy w swoje strony. Jak tam Marcel? Marcel zaraz wraca do szkoły i jest bardzo śpiący. Ja myślę, że nie będziemy mu robić przyjęcia, ale myślę, że to, co na pewno chciałabym zrobić, to spróbować zaprosić Lunę Noxana z dziećmi. I w sumie Aleksandra może ich zaprosić jeszcze. Do 16 w pracy jestem. Ły, ły, ły. Wiem, że jesteś zmęczony, Marcel. Chodź, specjalnie ci pracę domową zabiorę do środka. Możesz się, proszę, na kanapie chwilę przespać, bo ja czekam do 16, żeby można było zaprosić Lunę. Bo jedyne, co ja chcę od ciebie, Marcel, to żebyś się poznał z dziećmi. O, zaraz będziemy, ty wsiadasz do samochodu. <laughs> Jedziesz sobie, tak, tak. Czy tu coś zaszło? Jak nie patrzyłam. Nie, całowaliście się gorąco, ale nic, nic nie zaszło między wami. Proszę, proszę wstać, proszę wyjść. Wy nie robicie takich rzeczy aktualnie. Na razie będziecie grzeczni. Tutaj proszę, przyszła rodzina pionków, powitaj ich wszystkich. To jest urocze, że oni się tak na pomarańczowo poubierali. Marcel, czekaj, dzieci przyszły, a ty zaraz dorastasz. Ja chcę po prostu, żebyś, proszę bardzo, opowiedz dowcip, Jednemu, powiedz dowcip drugiemu, chcę, żebyś po prostu ich poznał. No i superancko, ja już jestem szczęśliwa, wy możecie wracać do środka, weź sobie resztki. A ty super długo się nie wyśpisz, bo ty dosłownie za chwilę dorastasz, bo ty masz urodziny. Jezu, jaki ty uroczy jesteś, matko! Jaka buja urocza! <laughs> Jeszcze ten Noxan tam wybija w tle, ale Jezu, jaki uroczy. To ci zostawiam, bo to wydaje się spoko, żeby ci zostawić takie, jakie masz. Ale tak, no przyjemność bym ci dała chyba najbardziej, no bo masz tyle tej lekkoduszności. Nie pasujesz mi na sima otwartego, żeby mieć pragnienie popularności. No, zostawimy ci to. No i trzeba ci trochę ubranko zmienić. No i jak my cię chcemy ubrać? W sumie on ma być w przyszłości takim panem dziennikarzem i tak dalej, i tak dalej w ogóle. W sumie w czymś takim fajnie wygląda. Ja myślałam, żeby go tak trochę bardziej poważnie ubrać, ale z drugiej strony on ma dużo lekkoduszności i fajny jest ten tutaj kołnierzyk, on jest taki bardziej rozchylony na boki. To jest ciekawe w ogóle, że też takie eleganckie, ale takie bardziej zabawowo, wesoło i w ogóle. Ej, to może być ciekawe, że wiecie, że matka wiedziała, że jego marzeniem to było zostać tak jak ojciec, tym takim dziennikarzem i pisać książki też, bo no ojciec był pisarzem w ogóle, ale chodzi mi o karierę dziennikarską, że to jest takie związane z tym pisaniem, jakkolwiek. I że kupiła mu specjalnie garnitur na urodziny, taki, znaczy garnitur, marynarkę taką wyjściową, żeby mógł tak się prezentować bardziej wyjściowo. Ej, podoba mi się! Pójdźmy w to, to jest urocze strasznie. Czy my mu dajemy jakiś zarost? No on ma taką słodką buzię, że aż mi by było szkoda mu dawać, bo jak on wyglądał z takim zarostem? Tak by wyglądał. To nadal wygląda na mega przystojnego, ale już nie wygląda na takiego słodkiego, uroczego. To nie jest takie proste, ale w sumie kurde, on wygląda jak taka chotuwa w tym zaroście, że ja mu chyba zostawię ten zarost taki. Niech sobie ma, niech sobie pójdzie spać, kurczę. On jest taki nie do poznania po prostu. <laughs> Znajdziemy ci potem pracę, może będzie dziennikarstwo. Jak ten Noxan w ogóle wywija cały czas. Dobra, ale jest to dziecko. No i fajnie byłoby to dziecko nauczyć korzystać z toalety. Jakkolwiek, kurde, anulowałam to. Halo, proszę tutaj, korzystanie z toalety, Tacjan. No jeszcze trochę ci brakuje, ale jesteś w dobrym stanie. Dobra, nauczmy cię mówić w takim razie. Tak, rodzina pionków. <laughs> Jakie synchro te dzieci załapały, Boże. <laughs> Boże, kocham. Aster i ja wychodzimy. <laughs> Ale to ty dzwonisz. Dobra, nauczysz się, nauczysz się, nauczysz się. A ty znowu prowadzisz nocny tryb życia. Boże, rozregulowałam cię całkowicie. Jak tam ten kolor? Dalej coś jest nie tak z tym kolorem. Dalej mi nie pasuje ten kolor. A teraz mam dobre porównanie, bo ona go trzyma. Nie no, żaden kolor praktycznie nie jest dobry. Ten jest taki zbliżony. No na twarzy tego tak nie widać, ale patrząc na rękach to jest taki zbliżony. Więc chyba jednak ten będzie. On jest trochę jaśniejszy. Dobra, wszyscy wstają. Marcel jeszcze nie spał. Cudownie. Stefan i ja flirtujemy. No specjalnie ci to zaznaczę. Jak ty wstałaś, to ty mogłabyś się pouczyć czegoś. Może ty na awans wreszcie byś dostała kiedyś. I w ogóle jest sobota.
No tak ogólnie jest spotkaniowo na razie. Dziecko prosi o uwagę brata, <laughs> co jest bardzo urocze. W ogóle jakie Marcel ma relacje ze Stefanem? Nie ma żadnych. Ale kojarzę, że Stefan chyba miał pragnienie, że chciał się zaprzyjaźnić z Marcelem, więc no raczej widzę to jako taką pozytywną relację u nich akurat, że to no w jakiś sposób nowy partner mamusi, że no Marcel mimo wszystko pamięta tatę i że no bardzo mu zależało na tacie i tak dalej, ale no nie wiem, nazwałabym to, że cieszy się, że mama będzie szczęśliwa i że układa sobie życie. Dobra, ale Urszula jedzie do pracy. Dzisiaj mamy spokojny dzień chillowania, więc no nie wiem, czy się zbyt wiele wydarzy, ale ty masz mało towarzystwa, a ty jeszcze w miarę wytrzymasz bez spania, więc moglibyście sobie spędzić czas ze sobą i może się zaprzyjaźnicie w międzyczasie. No dawajcie. No super. Dobra. Jedź do pracy. Może jest szansa, że zdobędziesz <laughs> awans. I może przestawmy tego Marcela, żeby przestał mieć cały czas nocny tryb życia, bo mi to przeszkadza autentycznie. No i mamy jeden awans. Dobra, dobra, dobra. Zastanawiam się, czy nie pójść tobą na parcelę publiczną, bo może byśmy Nergalię poznali. No dobra, chodźmy na parcelę publiczną. Mimo wszystko tobą pójdę. O, możemy pójść do sklepu odzieżowego. Sobie zobaczymy sklep odzieżowy przy okazji. I może jest szansa, że Nergalię spotkamy, bo bardzo, bardzo by mi zależało, żeby zaczęła, kurde, przychodzić na te spotkania. Bo jakbym zrobiła nawet Nergalią to spotkanie, dam sobie rękę uciąć, że nie przyjdzie nikt po prostu, bo z nikim się nie lubi. Ja bym chciała rozwijać ten wątek, że oni się tam, no, wspierają się wszyscy nawzajem. Co my tu mamy? Jest miło i przyjemnie widzę. Dobra, chodź, nie wiem, poprzymierzaj sobie. Wiem, co możesz poprzymierzać. Poprzymierzaj sobie ubranie wizytowe. Jestem ciekawa, czy tam coś tam poprzymierzasz ciekawego. Aha, to ja mam ci wybrać. Okej, dobra. Nie, bo tak pomyślałam, żeby było bardzo śmiesznie, jakby ona tutaj przyszła i by tak rozmarzonym myśleniem o jakichś ewentualnych zaręczynach czy czymś, mogłaby się na przykład, no, przymierzyć coś, co wygląda jak suknia ślubna po prostu. Tak, po prostu, żeby sobie poprzymierzać, to nic nie ten w ogóle. Tak, tylko przymierzam. Tak, taka rozmarzona Urszula po prostu sobie tutaj chodzi po sklepie. Nic specjalnego, nie, nie, nie. No, zróbmy z tego wyjścia coś więcej niż tylko o kurde. Ej, fajnie wyglądasz w tym. Znaczy nie wiem, czy jestem fanką tych akcentów złotych i żółtych. I podoba mi się to, że ona jeszcze patrzy w to lustro i się naprawdę ogląda i w ogóle. Ale super! <laughs> Jezu, małe detale. Ej, kupmy tę sukienkę, tak po prostu. Nie wiem, podoba mi się pomysł, że przyszła taka rozmarzona i sobie oglądała te sukienki, zobaczyła tę sukienkę, zobaczyła w lustrze, jak ona wygląda, tam sobie w zębach pogrzebała trochę i takie, tak, to jest sukienka, która mi się podoba. Nie wiem, czy mi się podoba, ale domyślam się, że Urszuli się podoba, więc ja ją wezmę po prostu. Nawet nie wiadomo, czy ty weźmiesz ten ślub, ale rozmarzona Urszula już po prostu tutaj maślane oczy do sukienki są robione. Dobra, chodzę w kółko, jeszcze patrzę, czy tu nie będzie Nergali może jakimś cudem, ale się chyba nie zapowiada, więc wracaj do domu. No ale dobra, Marcel, wstawaj, żebyś znowu nie przespał do dziwnych godzin. Spróbuj nauczyć tego Tacjana może korzystać z toalety. Boże, znowu prysznic się popsuł. Jezu! Marcel!
Dawaj, jesteś cudownym, kochanym synkiem, który chciałby pomagać mamie w domu, a wiesz, że mamie przyda się pomoc. No i nie umiesz do końca naprawić tej armatury, ale no jest popsuta, więc trzeba ją naprawić. Dawaj, dawaj. Aleksandra wróciła w międzyczasie i ma awans. Jezu, nie zauważyłam, kiedy wróciłaś, ty na kanapie śpisz. No i liczę, że Marcel nauczy braciszka tutaj korzystać z nocnika. Tak, super. Jestem tak ciekawa, jak Tacjan będzie wyglądał jako dziecko. Mega, mega jestem ciekawa. Urszula zaraz znowu do pracy. W ogóle niedługo dzień mija, będziemy wprowadzać Stefana, dziecko dorośnie. Dużo rzeczy, dużo rzeczy. Włoska zupa weselna. Nagroda 2000, Urszula! <laughs> Jesteśmy na dobrej drodze do wskrzeszenia babci. Ale no wiadomo, nie w tym odcinku, ale jesteśmy na świetnej drodze do tego. Jezu, jakie to jest urocze, jak on tam nieśmiało tańczy, jak ona gra. <laughs> Ojejku, biedactwo. O Jezu. No teraz próbuję... <laughs> Jak zmienił zdanie w trakcie. No, wywijam, wywijam, ale no jednak nie, jednak nie. <laughs> W międzyczasie Ula przyjechała. Nie no, nie zapraszaj ludzi z pracy. Cały czas chcesz jakichś ludzi z pracy zapraszać. Daj spokój. No dawaj, Tacjan, bo jest 18, a ja czekam. Chcę zobaczyć, jak wyglądasz. Pokaż buzię. Dobra, ale widzę, że na razie włączyłam stroje, więc buzi nie zobaczymy aż tak szybko. Jakieś proste ubranka ci po prostu wezmę. Właśnie, najbardziej to mnie buzia interesuje. Jaki ty uroczy jesteś, jejciu. Myślę, czy ci nie zmienić tej fryzury na coś innego? No, coś takiego super zwykłego bym ci dała, tylko no nie do końca mam koncepcję co. A może coś takiego, bo wcześniej miałeś takie pełne, takie dookoła jakby ostrzyżone równo, a tutaj jakby trochę ci podrosły. No, ej, podoba mi się. Jezu, jaki słodki, <laughs> następny, uroczy. Jeszcze ta osobowość po prostu. Cudowny, uroczy, wspaniały. No ale będziemy kończyć. Przypominam, że ten odcinek jest nagrany do przodu, no bo no czekamy, aż złożę komputer, nie? Liczę, że to nastąpi już niedługo. Jeżeli macie ochotę, to zostawcie komentarz i łapkę w górę, bo to bardzo dużo dla mnie znaczy i no bardzo dużo serduszka wkładam w to, żeby no ten kanał nie umarł przez to, że ten komputer mi nie działa. Staram się mimo wszystko regularnie publikować filmy. W następnej turze od razu już tu będzie Stefan wprowadzony, więc będziemy rozwijać też relacje Uli i Stefana. No i zobaczymy, co będzie z Aleksandrą i z dzieciakami Uli. No ale na razie to halo, żegnam i do następnego. To pa!